Przyjechaliśmy do Centrum Informacji Naukowej i Biblioteki Akademickiej w Katowicach na zajęcia poświęcone temu, jak funkcjonuje tutejsza biblioteka.
Spotkaliśmy się też z naukowymi pracownikami Uniwersytetu Śląskiego.
W tym momencie jesteśmy w przestrzeni Centrum Informacji Naukowej Biblioteki Akademickiej, czyli w miejscu, w którym Uniwersytet Śląski zbiera wszystkie swoje materiały, tak? Książki, z których korzystają nasi studenci ze wszystkich wydziałów. Jest to wspólna biblioteka naszego uniwersytetu, czyli miejsce, do którego przychodzimy uczyć się, pracować, uzupełniać wiedzę zdobytą na zajęciach.
To, co myślę warto powiedzieć, to to, że Uniwersytet Otwarty jest taką platformą, gdzie łączymy świat zewnętrzny i przestrzeń zewnętrzną z uniwersytetem, tak? Z osobami, które są, z osobowościami w zasadzie, które są na uniwersytecie, fantastycznymi dydaktykami, wybitnymi naukowcami, z osobami, które tej wiedzy i takich warsztatów, wykładów potrzebują. Myślę sobie, że jesteśmy taką jednostką z taką silną edukacyjną, silną edukacyjną misją.